Cześć kochani, z tej strony Maciek Wielobób, a to jest podcast Medytacja i uważność w życiu codziennym. W tym podcaście uczymy się medytacji i uczymy się medytować w prosty, użyteczny sposób, ale nie tracąc tradycyjnej głębi.
Cześć, z tej strony Magda Repetowska. Przygotowałam dla Was dzisiaj krótką relaksację. Połóż się wygodnie na plecach. Zadbaj o to, żeby było Ci ciepło, komfortowo. Możesz rozsunąć bardziej nogi, odsunąć ręce od tułowia. Jeśli potrzebujesz, weź coś pod głowę albo pod kolana. Kiedy znajdziesz już taką stabilną, wygodną pozycję, pozwól, żeby grawitacja przejęła kontrolę nad Twoim ciałem. Postaraj się puścić je zupełnie luźno. Przenieś uwagę na Twoją twarz. Zaobserwuj, czy Twoja szczęka jest rozluźniona. Postaraj się rozluźnić wszystkie mięśnie w okolicach żuchwy, tak żeby szczęka mogła się zupełnie rozluźnić. Być może opaść w którąś stronę. Możesz też pozwolić, żeby usta się rozchyliły, żeby rozluźnił się język. Przenieś teraz uwagę na swoje gałki oczne. Poczuj, jak się zupełnie rozluźniają. Rozmiękczają się, zagłębiają w oczodołach. Teraz powoli skręć sobie głowę w lewą stronę, tak żeby luźno opadła. Jeśli jest to komfortowe ustawienie dla Twojej szyi, zostań sobie w tym ustawieniu, ale jeśli poczujesz, że szyja się napina, nie jest to komfortowe, to wróć sobie z głową do centrum.
Przenieś teraz uwagę na lewą stronę twojej twarzy. Poczuj, jak skóra po lewej stronie twarzy zupełnie się rozluźnia. Być może poczujesz, że lewy policzek trochę opada w stronę ziemi i że język przesuwa się w lewą stronę, opada w stronę lewego policzka. Przenieś teraz uwagę na swoją lewą dłoń. Poczuj, jak jest ustawiona, jak ustawione są palce, kiedy tak zupełnie puścisz dłoń luźno. Pozwól tej dłoni zupełnie się rozluźnić. Poczuj, jak rozluźnia się lewe przedramię, lewe ramię. I jak lewy bark opada sobie bezwładnie w stronę ziemi. Przenieś teraz uwagę na lewy bok ciała, lewą część klatki piersiowej, lewą stronę brzucha. Poczuj, jak skóra po tej lewej stronie ciała rozluźnia się i tak spływa sobie plastycznie lewym bokiem w stronę ziemi. Rozluźnia się też skóra na lewej stronie pleców. Przewędruj uwagą w stronę swojej lewej stopy. Poczuj, jak ona zupełnie miękko opada sobie na bok. Jak rozluźnia się lewa łydka, lewe udo i lewy pośladek. Także cała lewa noga jest zupełnie rozluźniona, poddaje się grawitacji. Obejmij teraz uwagą całą lewą stronę swojego ciała, od głowy aż do stopy. I poczuj tą lewą stronę, jak ona opiera się na ziemi, jak ją odczuwasz.
Wróć sobie teraz z głową do centrum, jeśli była opuszczona. Chwilkę sobie zostań w takim neutralnym stanie. Możesz zaobserwować sobie różnicę między prawą, lewą stroną ciała. Jak je teraz odczuwasz? I powoli przekręć sobie głowę w prawą stronę, puść ją luźno. I znowu, jeśli jest to komfortowe ustawienie dla twojej szyi, pozostań sobie w tym ustawieniu. A jeśli jednak byłoby to niekomfortowe dla szyi, wróć sobie z głową do centrum. Przenieś uwagę na całą prawą stronę twojej twarzy. Poczuj, jak skóra po tej prawej stronie twarzy rozluźnia się, wygładza. Poczuj, jak prawy policzek opada sobie trochę w stronę ziemi. Być może też poczujesz, że język opada sobie tym razem w prawą stronę. Przenieś uwagę na swoją prawą dłoń. Poczuj, jak opiera się na ziemi, jak jest ustawiona, jak ustawione są palce. Pozwól jej się zupełnie rozluźnić. Poczuj, jak rozluźnia się też prawe przedramię i prawe ramię. Jak prawy bark bezwładnie sobie opada w stronę ziemi, poddając się grawitacji. I cała prawa ręka jakby wymyka się trochę twojej kontroli. Jest taka bezwładna, może trochę ciężka. Przenieś sobie teraz uwagę na prawą stronę brzucha, prawą stronę klatki piersiowej. Poczuj, jak te dwa miejsca zupełnie się rozluźniają.
I jak skóra z prawej strony brzucha, z prawej strony klatki piersiowej, tak plastycznie, płynnie spływa sobie po prawym boku w stronę ziemi, zupełnie go rozluźniając. Poczuj też, jak prawa strona pleców się rozluźnia, jak z każdym wydechem zbliża się w stronę ziemi. Przenieś uwagę na prawą stopę. Pozwól jej bezwładnie sobie opaść. Poczuj, jak rozluźnienie od prawej stopy idzie do łydki, później do uda, do pośladka. Także cała prawa noga zupełnie się rozluźnia, rozmiękcza, trochę rozpływa, rozprzestrzenia się na ziemi. I obejmij teraz uwagą całą prawą stronę Twojego ciała. Od głowy aż do prawej stopy. I poczuj, jak ta prawa strona ciała opiera się na ziemi, jak leży, jak odczuwasz tą prawą stronę. I powoli wróć sobie z głową do centrum, jeśli była skręcona. I teraz zaobserwuj sobie wszystkie różnice, które odczuwasz między prawą a lewą stroną ciała. Staraj się ich nie analizować, nie nazywać, czy też nie oceniać, tylko po prostu poobserwować sobie, zauważać. Obejmij teraz uwagą całe Twoje ciało. Poczuj, jak całe ciało się rozluźnia, jak odczuwasz całe ciało.
Zaobserwuj wszystkie wrażenia, które wypływają po tym relaksie, ale też nie nazywaj ich, nie oceniaj, tylko zauważaj. Być może też nic się nie pojawi, więc nie szukaj też na siłę wrażeń. Ja już dziękuję. Jeśli chcesz, zostań sobie jeszcze parę minut w takim neutralnym stanie.